Na łamach Kronik Awatara omawialiśmy topki awatarów, mistrzów magii czy nierozwiązanych tajemnic. Zdziwiłem się, że nie było jeszcze zestawienia najdziwniejszych postaci z tego uniwersum. A uwierzcie, tych nie brakuje. Dziękuję za wsparcie, jesteście wspaniali. Partnerem odcinka jest Liocat. Fajny sprzęt gamingowy w bardzo dobrej cenie. Polecam, link w opisie. Witam was w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Jak rozpoznać dziwną postać? Robiąc dzisiejszą topkę, zadawałem sobie właśnie to pytanie. W końcu są różne poziomy dziwności. Czy to dziwny charakter, czy to dziwny wygląd, albo też dziwne zachowanie. Cóż, każdy z tych pojawi się w tym odcinku, więc raczej nie będziecie zawiedzeni. Dlatego zaparzcie sobie herbatkę godną Iroh, usiądźcie wygodnie i zapraszam do oglądania. Miejsce 10. Król Bumi. Bumi był dzikim, ekscentrycznym, starszym królem Omashu. Przed rozpoczęciem wojny stuletniej Bumi był bliskim przyjacielem awatara Aanga i pozostał jedynym znanym przyjacielem z dzieciństwa Aanga, który wciąż żył po jego odmrożeniu. Stał się starym, niemal szalonym człowiekiem, skłonnym do chichotania i parskania śmiechem na wszelkiego rodzaju żarty, nawet te najsuchsze. Pomimo swojej pozornej słabości, Bumi był mistrzem magii ziemi, ba, sami możecie ocenić, że był najpotężniejszym magiem ziemi swoich czasów. Oczywiście przestał nim być, bo przebiła go Toph. Ekscentryczność Bumiego wynikała z faktu, że zawsze utrzymywał swój umysł otwarty na możliwości. Jako dziecko Bumi postanowił wykorzystać system dostaw Omashu jako zjeżdżalnię, za co Aang nazwał go szalonym geniuszem, co Bumi zdawał się doceniać. Chociaż Bumi wydawał się zniedołężniały, w rzeczywistości był błyskotliwym i cierpliwym taktykiem, skłonnym czekać na odpowiedni moment, aby uderzyć w cel, uzyskując najbardziej korzystny wynik. Bumi zachował się z takim samym opanowaniem podczas cichego, spokojnego posiłku, jak i wtedy, gdy jego miasto było atakowane i rzadko tłumaczył swoje działania, co zwykle rozwścieczało jego podwładnych. I to czyniło go nieco dziwnym, ale w super pozytywnym sensie, bo działania, jakie podejmował, zawsze okazywały się sensowne i słuszne. Miejsce 9. Bumi, syn Aanga. Bumi jest pierwszym dzieckiem awatara Aanga i Katary oraz najstarszym jego synem, a także jedynym, który urodził się niemagiem spośród trójki jego dzieci. Później rozwinął zdolności magii powietrza po harmonijnym zrównaniu. Przed emeryturą był dowódcą drugiej dywizji Zjednoczonych Sił. Cóż, nie bez powodu nosił imię Bumi, bo miał wiele wspólnych cech z królem Bumim z miejsca 10. Jego akcje były bardzo dzikie i niebezpieczne, dla zwykłych ludzi niemal szalone. Mimo wszystko był bardzo lubiany przez podkomendnych, a jego wszystkie niezwykłe historie pojedynków i bitew najpewniej były pełną prawdą. Zresztą zaprezentował nam to w odcinku, gdzie sam w pojedynkę pokonuje oddział magów wody Unalaka. Całe otoczenie, rodzina i przyjaciele uważali go również za dziwaka, ale ten zdawał się tym nie przejmować, dalej czarując wszystkich mocą tożsamą z nim charyzmą.
Miejsce ósme. Varric. <laughs> Lub jak kto woli, Iknik Blackstone Varric. To ekscentryczny i charyzmatyczny, nieugięty miliarder, znany ze swojej ambitnej natury i krzykliwości. Urodzony w południowym plemieniu wody, jest szlachcicem, który lubi podróżować po świecie na swoim jachcie i chwali się swoim ekstrawaganckim stylem życia, często kosztem swojej ówczesnej asystentki, a później żony Zuli. Doprowadził do wojny domowej pomiędzy północą i południem, twierdząc, że okupacja jego kraju przez Unalaka zagraża bogactwu południa, a zwłaszcza jego własnemu, podczas gdy jego prawdziwym zamiarem było czerpanie zysków z eskalacji konfliktu. Jednak jego próba wciągnięcia w wojnę również Zjednoczonej Republiki doprowadziła do jego aresztowania. Mimo to Varric wkrótce zdołał uciec i osiadł w Zafu jako szef miejskiego wydziału technologicznego, choć później towarzyszył Kuwirze w jej misji zjednoczenia Królestwa Ziemi. Varric ostatecznie zdezerterował z jej armii i pomógł Avatar Korze powstrzymać Kuwirę przed zdobyciem miasta Republiki. Kończy więc jako postać, która stanęła po tej dobrej stronie. Jednak oj, cóż, co za specyficzny dziwak! Zdobył w końcu fortunę za sprawą swoich pokręconych pomysłów wymyślanych na poczekaniu, wisząc głową w dół. Jak to nie jest dziwne, to nie wiem co. Miejsce siódme. Hundun. Hundun i jego złączony brat bliźniak byli starożytnymi wrogami Awatara i potężnymi mistrzami chaosu. Chcąc rzucić świat w chaos i zemścić się na Awatarze, stanęli przed Korą po tym, jak ponownie otworzyła portale duchowe, pozwalając im na ponowne wejście do strefy fizycznej po wygnaniu w świecie duchów trwającym niezliczone wieki. W pewnym momencie w przeszłości Hundun i jego bliźniak byli królami w świecie fizycznym i zgromadzili ogromny skarb. W końcu zostali skonfrontowani przez wcześniejszą inkarnację Avatar Korry, która ciężko raniła brata Hunduna, zmuszając ich do ucieczki do świata duchów, aby ocalić swoje życie. Brat Hunduna nie był jednak w stanie wyzdrowieć, a Hundun był całkowicie pochłonięty nienawiścią do Awatara. Pomysł dokonania zemsty na Awatarze stał się jego jedynym celem życia i zaczął szukać sposobu na wyleczenie brata bliźniaka. Po spędzeniu stuleci na poszukiwaniu sekretu nieśmiertelności, Hundun odkrył sposób na ponowne uleczenie się. Musiał zabić Awatara i wydobyć jego chi, co umożliwiłoby mu również zemstę. Mimo to Hundun nie mógł opuścić świata duchów, gdyż portale duchowe były wciąż zamknięte. Jego historię poznajemy w grze Legend of Korra Video Game, której gameplay możecie zobaczyć na kanale. Link w prawym górnym rogu ekranu. To pierwszy dziwak wyróżniający się wyglądem. No, po prostu spójrzcie na niego. Dodatkowo jego pochodzenie jest unikatowe, a moce niespotykane, dlatego też zasługuje na miejsce siódme.
Miejsce szóste. Chong i jego kompanii. No cóż, nie muszę chyba wam tłumaczyć, czemu umieściłem w tej topce Chonga. Chong był spokojnym nomadą, który podróżował po świecie w towarzystwie swojej żony Lili i kilku innych towarzyszy, grając piosenki i opowiadając historie. Wydawał się być dość nieświadomy i błogi, prowadząc beztroski styl życia. Pomógł Aangowi i jego przyjaciołom w podróży do Omashu, informując ich o istnieniu jaskini dwojga kochanków. Później Chong, Lili i Moku założyli odnoszący sukces zespół o nazwie Zaufani w Miłości i występowali w miastach na całym świecie dla setek fanów. Na końcu zrezygnował z luksusów, kupując za wszystkie zarobione pieniądze luksusowy wóz, aby wrócić do nomadycznego stylu życia małego zespołu śpiewającego z miłości o miłości. No ale Chong i jego ekipa jest bardzo dziwna przez właśnie swoją błogość, albo nie ukrywajmy faktu, przez ich niezwykle dużą głupotę, przez którą Sokka miał wyraźny ślad na czole. Miejsce piąte. Plemię Ganjin i Zang. Dobra, nagnijmy jeden raz zasadę i zamiast jednej postaci dajmy na miejsce całe plemiona, które są niezwykle dziwne, ale i przez to ciekawe. Mowa oczywiście o plemieniu Ganjin i Zang. Jeżeli pamiętacie odcinek Wielka Przepaść, to Ganjin był plemieniem, które tradycyjnie zamieszkiwało północne Królestwo Ziemi, a jego członkowie znani byli jako Ganjini, był w pełni ułożonym i czystym rodem. Przeciwieństwem za to było plemię Zang, brudne i obszarpane, nieprzestrzegające manier. Ich historie są połączone, jak się okazuje, za sprawą dwójki braci, a właśnie w końcu zakopuje Aang poprzez zmyślne kłamstwo. Dziwnym jest właśnie, jak różnie rozwinęły się dwa prawie te same plemiona. Czy możliwe jest, aby hermetyzacja i przekonania pchały całe rody do zachowania manier czy ich braku? W tym wypadku uważam ich pochodzenie i przekonania za bardzo dziwne. Miejsce czwarte. Hu. Hu był mistrzem tkania wody, z plemienia wody pochodzącego z mglistych bagien. Osiągnął oświecenie, siedząc pod wielkim drzewem Banyagai w sercu bagien. Uwaga, słuchajcie teraz. Hu był uważany za najmądrzejszego członka plemienia. Tak, ten Hu. Z wyglądu był po prostu dziwakiem, do tego atakującym bez uprzedniego sprawdzenia, kogo atakuje. Sam wierzył, że wszystkie żywe istoty są ze sobą połączone. Będąc tak połączonym z bagnem, Hu uczynił swoim obowiązkiem zachowanie się jako strażnik tegoż, chroniąc je przed tymi, którzy zamierzają je skrzywdzić, jednocześnie używając swoich wyjątkowych umiejętności magii roślin, aby przebrać się za bagiennego potwora. Pomimo pozornego braku struktury politycznej na bagnie, inni magowie wydawali się go szanować i uważać za przywódcę, co również, choćby dla mnie, wydaje się dziwne. Nie było nikogo, cóż, bardziej ogarniętego?
Miejsce trzecie. Wielki zły hipopotam. Hipopotam był początkowo tkającym ziemię zapaśnikiem w turnieju Drżenia Ziemi, ale później został żołnierzem dla swojego kraju, kiedy wraz z Głazem wziął udział w inwazji na Naród Ognia. Zgadnijcie, co w tej postaci jest dziwnego. Zgadliście. Wygląd. Co było więc pierwsze? Jego ksywka hipopotam, a może to właśnie ona, jak i kariera, posunęła go do przybrania wyglądu hipopotama? Podczas swoich dni jako zapaśnik był jednym z najbardziej rozpoznawalnych wojowników na arenie, no ze względu na swój niezwykle duży rozmiar i unikalny sposób <laughs> komunikowania się. Hipo zły, hipo wściekły, hipo zawsze mówi o sobie w trzeciej osobie. Zaprawdę dziwna postać. Miejsce drugie. The Dark One. Mroczny. Dobra, teraz się skupcie. Jego prawdziwe imię to Moczegoczelopecze III. Znany bardziej właśnie jako <laughs> Mroczny. Był jednym z pierwszych uczniów Akademii Magii Metalu Beifong. Jako młodzieniec żywił głębokie zamiłowanie do twórczości artystycznej, przede wszystkim do poezji, ale narażał się na wyśmiewanie z powodu swojego nazwiska. W konsekwencji nabrał silnej niechęci do wszystkiego, posuwając się nawet do ogłoszenia swojej nienawiści właśnie do wszystkiego i wszystkich. Szczytem jego nienawiści było jego własne prawdziwe imię, dlatego pilnował, aby nigdy nie zostało wypowiedziane, nazywając siebie Mroczny. Jednak jako uczeń Toph Beifong w końcu stawił czoła swym niepewnościom i otworzył się na innych. Mroczny w konsekwencji zaczął doskonalić swoje umiejętności poetyckie, jak i zdolności tkania metalu, ostatecznie zostając instruktorem w Akademii Toph. Czy to tylko ja, ale czy czysta postać emo nie pasuje w pełni do świata awatarów? No i nareszcie, przed nami najdziwniejsza postać w legendzie Aanga i Korry. I niestety nie jest to pan Kapustka. No dajcie spokój, to był zwykły handlarz kapusty, nie było w tym nic dziwnego. Zamiast tego posłuchajcie, kto jest na samym szczycie. Oto miejsce pierwsze. Człowiek piana z ust. Okej, jak to nie jest szczyt dziwactwa? Człowiek, którego jedynym zadaniem jest toczenie piany z ust. Sam nie wymyśliłbym nic dziwniejszego. Nie wiemy o nim dosłownie nic, oprócz tego, że był mieszkańcem wyspy Kyoshi i prawdopodobnie największym fanem Awatara, jaki chodził po ziemi. Kiedy Aang i jego przyjaciele wylądowali na wyspie Kyoshi, facet ten wpadł w szał, zanim zemdlał i upadł na ziemię, tocząc pianę z ust. Kiedy Katara i Sokka później wrócili na wyspę Kyoshi bez Aanga, który był przetrzymywany w więzieniu w wiosce Chin, W tym czasie człowiek piana z ust powtórzył swój występ tylko po to, by być zakłopotanym, kiedy zdał sobie sprawę, że Aanga nie było razem z nimi. Wstał, wytarł pianę z ust i odszedł od tłumu z koszulą naciągniętą na twarz ze wstydu. Wiecie, co jest najciekawsze w historii tej postaci? Otóż miał co najmniej jedno dziecko. Jeden potomek został zwolennikiem Amona. Zgadliście, dalej tocząc pianę z ust. No i to by było na tyle. Dziwaków w tym świecie było naprawdę wielu. Dlatego zapewne nie zdołałem wymienić wszystkich. Więc pytanie teraz do was. Czy znacie kogoś w Avatarverse równie dziwnego, co wymienione postacie? Piszcie, przypinam serduszka. Rozważcie proszę zostanie wspierającym kanału. Dzięki temu mogę więcej czasu poświęcić na niego. Pokonajcie też czerwień Narodu Ognia, klikając w subskrypcję. Nie zapomnijcie ogłosić zwycięstwo przez kliknięcie w dzwoneczek obok niego. Zapraszam na mojego Discorda i sprawdzenie linku Liocat w opisie. Ja się z wami w takim razie żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Na razie! Losowa ciekawostka jak zwykle czeka na końcu odcinka. Ojcowie serii Brian Konietzko i Michael Dante DiMartino żartobliwie stwierdzili, że Suki kiedyś umawiała się z człowiekiem piana z ust, ale nie była z tego zbytnio dumna. <laughs> Chyba z wiadomych powodów.